Młodzież z Ełku poczuła się przez chwilę jak pracownicy kolei z lat osiemdziesiątych, a to za sprawą udziału w szóstych Igrzyskach Szkół Podstawowych i Gimnazjalnych w wyścigach drezyn. Pojazdy szynowe używane przez służby utrzymania szlaku nie były łatwe do prowadzenia, tym bardziej, że liczyła się prędkość.
No ciężko było, strasznie. Na początku było ciężko wystartować, ale później już dobrze szło. Ogólnie jakoś dobrze pojechałyśmy najlepiej. Znaczy drugie miejsce zajęłyśmy praktycznie.
Sędziowie zawodów zwracali uwagę na dobry czas dziewczyn na trasie przejazdu. Wiązało się to właśnie z momentem startu, w który uczennice wkładały mniej siły niż ich koledzy. Oszczędzona energia została potem dobrze spożytkowana na trasie.
Się starałyśmy jak najlepiej. Wszyscy mówią, że koniecznie musi być osoba przy masie, ale my nie byłyśmy przy masie, były chudsze, ale też silne, no i się starałyśmy.
I chociaż drużynom liczono nawet ułamki sekund, to zwracano uwagę nie tylko na wynik.
Przede wszystkim chodziło tutaj o dobrą zabawę, ciężko zweryfikować poziom, było widać zaangażowanie zarówno w szkołach podstawowych, jak i w gimnazjalnych, także ogólnie poziom można ocenić jako bardzo dobry.
Uczestnicy igrzysk po raz pierwszy jeździli drezynami, zarówno tymi na szerokim, jak i wąskim torze. Czas z obu przejazdów sumowano.
W kategorii szkół podstawowych zwyciężyły zespół szkół samorządowych, natomiast w kategorii szkół gimnazjalnych zwyciężyło gimnazjum numer jeden.
Organizatorzy zaznaczyli, że chociaż były to wyścigi, to chodziło przede wszystkim o promocję kolejki wąskotorowej. Drezyny są bowiem dobrym magnesem dla przyciągnięcia na stację młodzieży, by ta poznała fragment historii miasta właśnie za pomocą tych pojazdów.
Na co dzień one są wykorzystywane jak najbardziej. Przy wszelakich imprezach okolicznościowych wykorzystujemy te drezyny właśnie, żeby przede wszystkim dla dzieci, żeby mogły spróbować swoich sił, zobaczyć, jak w latach siedemdziesiątych, osiemdziesiątych wyglądała praca na kolei.
Dziś drezyny nie są już wykorzystywane do pracy na kolei, służą jedynie jako atrakcja turystyczna.